Mua! Wszystkim cześć, moje piękne królowe! Dzisiaj ja przyniosę trochę pięknej magii, dziewczyny, w wasz dzień i zobaczymy z moimi kartami tarota, co się wydarzy u pięknych, lekkich, trochę wietrznych, utalentowanych kobiet bliźniąt. Dziewczyny, kobiety bliźnięta są zawsze jakieś radosne. Większość z nich są ekstrawertyczne. Bardzo rzadko, kiedy kobieta z słońcem w znaku bliźniąt jest jakaś zamknięta. W większości to bardzo głośne, widoczne, jaskrawe kobiety. Jeśli wasz znak wschodzący, czyli ascendent, Wenus albo Księżyc znajdują się w znaku bliźniąt, to dla was będzie dużo, dużo, dużo korzystnej informacji. Także idziemy, dziewczyny, zobaczymy, co czeka nas ogólnie, zobaczymy, od czego karty mogą nas chronić, dziewczyny, co karty radzą dla kobiet w miłości, dla kobiet singielek i dla kobiet, które obecnie mają związek. Ja wierzę, dziewczyny, że wśród was, wśród tych, którzy w tej chwili oglądają to wideo, są kobiety, które powinni dostać pewien komunikat ode mnie. Dokładnie tak jest, dziewczyny. Jeśli wy odczuwacie, że okej, rezonuje teraz to ze mną, rezonuje, kurczę, to ze mną, to jesteście na poprawnej drodze i przygotujcie się, zróbcie sobie pyszną herbatkę, pyszną kawę i jedziemy, dziewczyny. Ogólna karta na miesiąc marzec. Kobiety bliźnięta, co tam? Co odczuwamy do tej karty? Dziewczyny, dawajcie, pierwsze, co przyszło do głowy, co odczuwamy do tej karty? Piszcie wasze uczucia, piszcie emocje, które podeszli gdzieś tam z dołu brzuszka, gdzieś tam obok serca. Co odczuwacie do tej karty? Bardzo piękna, bardzo plodna karta. Królowa Pentakli. Potężna żeńska energia. Dziewczyny, które chcieli zostać mamą, przygotujcie się na piękne wiadomości. Dziewczyny, przygotujcie się na piękne wiadomości, bo to dokładnie o to chodzi. Chodzi tu też o kontynuację czegoś, co było poczęte wcześniej, 9 miesięcy temu. Co, dziewczyny, zaczynaliście 9 miesięcy temu? To może być znajomość z pewnym mężczyzną, z którym później nie wiadomo, co się działo. To może być początek biznesu, social media, które zakładaliśmy 9 miesięcy temu. I czekajcie na plodne rezultaty. Dziewczyny, czekajcie na plodne, piękne rezultaty.
O to chodzi. Pentakli, pieniądze, prezent, drogie prezenty mogą przyjść w waszą stronę. Nieoczekiwane drogie prezenty, prawdopodobnie od mężczyzny. Prawdopodobnie, dziewczyny, od mężczyzny, bo też ta karta ma w sobie taką energię przyjmowania. Kobieca energia to jest ja przyjmuję. Ja filtruję rzeczywiście, co ja przyjmuję, ale ja biorę. To nie jest energia ja daję, ja robię, ja robię dla wszystkich, wszystko robię. Nie. Kobieca energia Królowej Pentakli, ja biorę. To mi służy i ja to biorę. To mi nie służy, ja to nie biorę. O to chodzi, dziewczyny, przepiękna karta. Kobiety bliźnięta, <laughs> oho, marzec od samego początku będzie dla Was niesamowicie jaskrawy, ogromny i znaczący miesiąc. Idziemy dalej. Pod spodem, bardzo ciekawie, pod spodem męska karta. Pod spodem król buław, ognista męska energia. Czekaj, Boże, dziewczyny, ja czekam na rozkład miłosny. Ja czekam normalnie na rozkład miłosny, bo to już jest wow. To już jest bardzo wow. Idziemy dalej. Dla kobiet w małżeństwie, dla kobiet, które są obecnie w związku. Kobiety bliźnięta, coś mi się przekręcili tutaj pewne karty. Dwie czwóreczki. Wy widzieliście to, prawda? Dwie czwóreczki, Boże, kobiety. Oh! Ktoś z Was może wyjść za mąż. Ktoś z Was może kupić dom, a może dostać właśnie ten dom, przeprowadzić się do innego mieszkania, dostać pierścionek zaręczynowy, <laughs> dziewczyny. Niesamowicie piękne karty, czwóreczki, stabilne, parzyste liczby. Stabilne, parzyste i spokojne liczby. Bardzo, bardzo to mi się teraz podoba. Dziewczyny, zróbcie może sobie na wszelki wypadek piękne pazurki, żeby pięknie wyglądało na zdjęciach ten pierścionek zaręczynowy, bo ewidentnie tutaj chodzi o jakiś next level w miłości. Zapytaliśmy o miłość i przekręcili mi się tak chamsko dwie czwóreczki. Pięknie. Bardzo pięknie. Dwie takie dynamiczne, dwie takie jaskrawe. Dla kobiet zwłaszcza. To jest też energia seksu, to jest energia ziemi i seksu. Energia spokoju i ognia. To jest przepiękne, przefantastyczne, stabilne połączenie. Tutaj nie chodzi o powietrzne gadki, szmatki, tutaj nie chodzi o pogaduszki, ten księżyc dla ciebie, te gwiazdy dla ciebie. Nie, tutaj ej kobieto, kocham cię, ten dom dla naszej rodziny. Rozumiecie? Czwórka pentakli to jest karta bardzo stabilna, bardzo spokojna, taka przyziemiona, przyziemista.
Stabilna, na której takie miejsce, na którym można nadbudowywać coś większe. I patrzcie, jak to bardzo koreluje się z tą poprzednią kartą. Jak to mocno jest związane z tą kartą w ogóle kobiety w ciąży. Niesamowite. Dziewczyny bliźnięta. Wow. Ja już jestem jakoś podekscytowana tym czytaniem. Jakieś ono jest takie przyjemne. Ja aż sama w tej chwili odczuwam bardzo przyjemne emocje. Dziewczyny, marzec będzie, dziewczyny bliźnięta, marzec dla Was będzie początkiem naprawdę nowego życia. Next level. Jeśli Wy zrobiliście tą robotę nad sobą poprawnie, to czekajcie, po prostu wylecicie do stratosfery, dziewczyny. Ze związkiem, z miłością, z pieniędzmi teraz za chwileczkę jeszcze zobaczymy. Kobiety bliźnięta, singielki. Kobiety bliźnięta, singielki. Oha. Arkan kochankowie, szóstka. Zwracajcie uwagę, dziewczyny, na szóstki. Zwracajcie uwagę, dziewczyny, na szóstki. Na zegarku, na budynkach, wszędzie, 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 gdzie zobaczycie szóstki, to jest przekaz dla Was. Dziewczyny, szóstki to jest przekaz dla Was. Dziewczyny numerologiczne szóstki to są ogólnie Wasze normalnie wibracje. Możecie wyjść za mąż już w tym roku. To ewidentnie niesamowicie wyrazisty znak miłości. Karta kochankowie. Co odczuwacie do tej karty? Kogo tutaj widzimy, dziewczyny? Napiszcie w komentarzach, kogo tutaj widzimy. Czy to jest mężczyzna, którego znamy, czy to jest mężczyzna, którego jeszcze nie znamy. Kobiety bliźnięta, ja jestem trochę w szoku. Kobiety bliźnięta, ja kocham tą energię, która teraz w moim pokoju. <laughs> Ja kocham tą energię, którą ja w tej chwili wydaję z siebie, którą ja odczuwam, którą ja jestem otoczona, bo to jest niesamowicie piękne. Ja aż sama odczuwam takie lekkie podniecenie emocjonalne, jakieś podniecenie radosne, podniecenie... Chcę się uśmiechać, ja <laughs> nie wiem. Niesamowicie piękna karta, dziewczyny singielki. Znajdziecie miłość w tym miesiącu, przygotujcie się na może już poważną relację w tym miesiącu. Tak, tak, to jest karta miłości, kochankowie. Też ona czasami oznacza wybór. Wybór albo w prawo, albo w lewo, albo pierwsze, albo drugie. Dziewczyny, które są w niezrozumiałej relacji, to na was czeka prawdopodobnie jakiś wybór. Albo jesteśmy razem, albo do widzenia.
Albo mamy poważną relację, albo sayonarka. Do widzenia. I nie ma co ciągnąć, dziewczyny. Nie ma co ciągnąć. Nie ma co przyciągać niezrozumiałą relację. To jest pusta strata czasu. Kochankowie dla kobiet, singielek, bliźniąt. Jedziemy w pieniądze. Dziewczyny, jedziemy w pieniądze. To jest bardzo ważna, bardzo cenna energia. Ogólnie energia pieniędzy jest mocno związana z energią seksu. Czy wiedzieliście o tym? Czy wy wiedzieliście o tym? To są bardzo, bardzo podobne wibracje. No, ja o tym właśnie opowiadam na TikToku. Jeśli chcecie, to przychodźcie do mnie. Ja link zostawię gdzieś tam w opisie. No więc idziemy. Co z pieniędzmi dla kobiet bliźniąt? Dwie karty dostałam. Dwie karty mi wypadli teraz. Karta pracy. Pracujemy, pracujemy. Owocna praca. Tutaj nie ma jakichś ogromnych w tej chwili zasług. Tutaj nie ma jakiegoś ogromnego ponadwynagrodzenia nieoczekiwanego z nieba. Tutaj rutyna. Pracujemy, działamy, robimy to samo, to samo, to samo. Rydwan, czy dwie siódemki. Niesamowicie ciekawe. Dziewczyny, dwie siódemki. Bardzo ciekawie. Zwracamy uwagę, zwłaszcza kobiety, które podróżują. Możecie w związku z pracą dostać nieoczekiwany wyjazd. Możecie dostać nieoczekiwane wyprowadzenie się do innego biura, zmiana miejsca pracy, to może być zmiana miejsca bezpośrednio w pracy, jakaś zmiana, jakaś ewidentnie zmiana czegokolwiek w waszej obecnej pracy. Ale razem z tym rutyna, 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 rutyna. Działamy, działamy na swój rezultat. Wiemy, gdzie idziemy, dziewczyny. Marzec nie przyniesie jakichś zbyt ogromnych rezultatów, miliardów, milionów i wszystko ok. Na miliardy milionów jeszcze będzie swój czas, ale na razie to są bardzo spokojne, no, ale na razie to są karty działania. Siódemki to też są karty takie pokryzysowe, czyli ja już nie daję się nabrać na jakiś mój zły nastrój, no ja podczas okresu jestem smutna, nie chcę nic robić. Nie, ja wiem, co ja robię, ja wiem, gdzie ja idę. Ja nie mam 12 lat, nic mnie nie złamie. Ja idę tam, gdzie muszę iść. To jest dokładnie ta energia.
Ja już byłam połamana, załamana, ale teraz ja wstałam i idę. Teraz ja idę. Dziewczyny, to jest bardzo potężna energia. Bardzo, bardzo potężna energia. Zwłaszcza dwie siódemki i jedna z nich starszy arkan. Czekajcie na jakieś podróży, na jakąś zmianę miejsca, zmiana obowiązków, zmiana stanowiska. Zmiana stanowiska też jak najbardziej. W górę, zmiana stanowiska w górę, dziewczyny. Bierzcie, każda z Was, dziewczyny bliźnięta, jeśli wasz też znak wschodzący albo księżyc znajdują się w znaku bliźniąt, koniecznie idziemy w tym miesiącu, w marcu, do szefostwa i bierzemy to, co nam należy, dziewczyny. Podwyżkę, lepsze warunki pracy, nowe krzesło, okej, to też jest bardzo ważne, nowe biurko, nowy komputer, premia, wszystko, co wam przyjdzie do głowy, wszystko, co wy naprawdę potrzebujecie. Tylko wszystko, dziewczyny, co wy naprawdę potrzebujecie, a nie chuje muje dzikie węże, okej? Bo jeśli będziecie przesadzać z tym, to można dostać efekt odwrotny. A tutaj chodzi, ja biorę to, co mi należy. Ja biorę to, co mi należy. Pięknie. Mi się bardzo, bardzo to podoba. Dziewczyny, pracujemy, nie dajemy się załamać na nic, nic nie może nas złamać. Siódemka też to jest taka liczba pokryzysowa, czyli ja już miałam swoje dołki z tym związane, przypuśćmy z biznesem czy z pracą, ja już przeżyłam moje dołki, tak, i idę dalej. Teraz ja jestem bardzo silniejsza i o to tutaj chodzi. Czy wy odczuwacie, dziewczyny, teraz tą energię? Jeśli odczuwacie, to przygotujcie się na zmiany. Przygotujcie się na ogromne zmiany w swoim życiu. Jedziemy dalej. Od czego, dziewczyny bliźnięta, karty mogą was chronić? Tak, skąd chcę wyciągnąć kartę z góry? Ok, i pod spodem. Co tutaj u nas? Straszny sąd. Bardzo ciekawie. Dziewczyny, od czego karty mogą chronić was w miesiącu marcu? Od wyjaśnienia konfliktów, w których wy nie jesteście pewne. Dziewczyny, karty muszą was chronić od wyjaśnienia, od w ogóle początku jakiegoś konfliktu, gdzie wy nie odczuwacie wystarczająco dużo Przewagi wiedzy, informacji, ok? Przypuśćmy, to jest jakaś skomplikowana sprawa w pracy i nie macie, przypuśćmy, za dużo też informacji o tym, co się dzieje. Jakieś plotki, gadki, szmatki, ktoś powiedział, ktoś gdzieś spojrzał. Nie ma potrzeby chodzić i coś wyjaśniać. Na razie tylko zbieramy informacje, cicho, milcząc, nie kłócimy się, nie krzyczymy, nie wydzieramy się. Spokojnie tylko obserwujemy, podejmujemy decyzje, analizujemy sytuację, dziewczyny, i nie podejmujemy na razie zbyt ogromnych decyzji, bo jakieś wielkie decyzje, jakieś początki jakichś konfliktów i w małżeństwie to samo, i w pracy, w relacji z dziećmi, z rodzicami. Na razie nie wyjaśniamy jakichś konfliktów, ok? Tam, gdzie nie mamy zbyt dużo informacji, bo to doprowadzi nas do strasznego sądu, do bardzo, bardzo nieprzyjemnej sytuacji, która nie powinna się wydarzyć na razie. Ta sytuacja jeszcze nie powinna się wydarzyć, jeszcze nie jesteście gotowi do tego. Zaczekamy do następnego miesiąca i dopiero zbieramy informacje, ok? Zbieramy, dziewczyny, informacje, co by to nie było. Co by to nie było. Zbieramy informacje. I dopiero później jestem pewna, że w kwietniu kobiety bliźnięta będzie u Was dużo, dużo decyzji do podjęcia. Dużo decyzji do podjęcia. Na razie po prostu obserwujemy. Zakładamy koronę na głowę. Cichutko siedzimy, robimy wygląd, że ha, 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 ha. Ale tak naprawdę obserwujemy, zbieramy informacje i jak bad bitches analizujemy sytuację. Analizujemy i planujemy strategicznie planujemy swoje życie. Strategię, dziewczyny. Więc nie podejmujemy jakichś nagłych decyzji. Co w ogóle odczuwacie, słuchajcie, do tej karty? Co wy odczuwacie do tej karty? Straszny sąd. Czy coś tutaj widzicie? Spójrzcie koniecznie, może zróbcie sobie screenshot i dzisiaj zwróćcie uwagę, co przyjdzie do Was w nocy, jaki dokładnie sen. Bo często dziewczyny, bardzo, bardzo często po moich prywatnych czytaniach do mnie przychodzą dziewczyny na następny dzień i opowiadają, że jakaś z kart przyszła do nich w śnie. No, nie karta bezpośrednio, tak, a jakiś obrazek, który oni już widzieli dzień przed, czyli na naszym czytaniu. To jest bardzo ciekawe, jak działa nasz umysł, nasza psychika. Też tak, tutaj jest pewien spirytualny element, ale dlaczegoś nasza psychika wybiera coś, wybiera pewne puzzle, które bardzo potrzebuje w tej chwili, żeby przeanalizować obecną sytuację, w której jesteśmy. Dziewczyny, to jest uczucie, po którym wszystko wstaje na swoje miejsce.
Każdy puzzle znalazł swoje miejsce. I o to chodzi. Dziewczyny bliźnięta, co mogę powiedzieć? Marzec będzie bardzo piękny pod względem miłości. Dla wszystkich. Dla wszystkich. I w związku nieważne jesteście, czy jesteście singielki, czy jesteście w ogóle w niezrozumiałej jakiejś relacji. Dla każdej z Was miłość przyniesie, marzec przyniesie coś bardzo pięknego Wam w miłości. W pracy po prostu strategicznie działamy. Strategicznie działamy, przemyślanie, jak przemyślane królowy, które strategicznie budują krok po kroku, które widzą na te 10 kroków do przodu. Żadnych jakichś nagłych decyzji, żadnych jakichś histerii. To nie jest potrzebne. To nie jest potrzebne. Także przepiękny miesiąc czeka, dziewczyny, na Was. Każdą z Was mocno przytulam, moje piękne królowe. Nie zapominamy zakładać wielkie, złote korony na głowę. I nigdy, nigdy, nigdy je nie zdejmujemy, dziewczyny. Nigdy je nie zdejmujemy. Szanujemy się, szanujemy siebie, kochamy siebie i jedziemy do przodu. Jedziemy do przodu, moje bitches piękne. Jedziemy do przodu, dziewczyny. Przychodźcie do mnie na TikToka, tam robię fantastyczne live'y i koniecznie mnie obserwujcie, lajki, follow, wszystko tutaj poklikacie, wszystko absolutnie, co tutaj widzicie. Mua! Widzimy się w następnym miesiącu. Pa!